Siemka, witam w kolejnym odcinku z gry Drakensang Online. Dziś będziemy sobie robić event Festiwal Duchów. Jest on już tutaj na serwerach. No i jeszcze na wstępie możecie zostawić łapkę w górę, zasubskrybować kanał, napisać komentarz, jak wam idzie event, czy go robicie, jaki macie postęp. No i myślę, że możemy zaczynać. Zacząłem sobie evencik. Tutaj ten Festiwal Duchów chyba z dwa razy robiłem na maksa. No i niestety niczym się on praktycznie nie różni od poprzedniej edycji. Wszystkie misje są tak same i tak dalej. Na tej samej zasadzie to działa. No jedyne co, to można sobie teraz kupić wejścia u Tabona za odłamki sfery. Więc to jest spoko, bo to mm, no, przyspiesza troszkę ten proces zdobywania tego postępu. Dobra, no i może pogadajmy o pasku nagród. Bo tak, pierwszy, drugi i trzeci to jest taka średniawa, bym powiedział, bo jest dużo właśnie takich jakichś wierzchowców, jakichś kostiumów, towarzyszy. No a ja to wszystko mam właśnie z poprzednich edycji. No więc po prostu jest mi to niepotrzebne. No ale czwarty pasek jest już fajny, są już fajne tam rzeczy. <clears throat> Jest na przykład ten kamień do ulepszania kamieni szlachetnych. Mam nadzieję, że wiecie, o co mi chodzi. No więc jest czwarty pasek fajny. No ale troszkę trzeba, żeby tam dojść, to nie ma co mówić i trochę trzeba byłoby spalić tych odłamków, więc ja postanowiłem, że troszkę porobimy tego eventu, jak właśnie teraz widzicie sobie latam na tą gwenfarę. Trochę go porobimy, ale nie cały i po prostu skupię się na mini evencie, który będzie tam chyba za kilka dni, tam za osiem chyba, kiedy ja nagrywam. I jego po prostu zrobimy, bo tego mini eventu nigdy, nigdy nie zrobiłem jeszcze tak do, do końca, więc teraz to będzie mm, spoko okazja, bo tam jest jeszcze ten nowy towarzysz, e, którego nie mam, więc to przy okazji. E, wybaczcie, że mam głos taki e, inny trochę, ale no jestem e, przeziębiony, no i tak to wygląda niestety. No i podsumujmy może sobie jakoś ten evencik. E, jest on git, bo ten pasek jest no ogólnie dobry, tak? Jak ktoś nie ma tych towarzyszy, to te pierwsze trzy też. Ta, ten czwarty to w ogóle jest super. No więc pask, więc nagrodowo z paska to dobrze wygląda. No plus tą gwenfarę trzeba bić, więc to zawsze są jakieś kamienie, jakaś prastara wiedza. Więc to, to, to też fajnie można sobie ulepszyć postać przy okazji, robiąc, no robiąc ją po prostu. Trzeba troszkę odłamków, no chyba że się chce e, jakby całą tą drogę, w sensie, że przez tą drugą mapkę e, tutaj wchodzić. E, no i trochę zajmuje robienie tego eventu, bo ja na bezlitosnym mm, z pelerynką trochę mi to tam nie leciało tego postępu jakoś nie wiadomo jak. O, właśnie teraz na ekranie widzicie. E, Trochę czasu trzeba poświęcić, ale myślę, że myślę, że całkiem warto, bo te nagrody są tego, są tego warte. A no i jeszcze w poprzednim odcinku e, zrobiliśmy challenge, e, że tam e, ile tam łapek i komentarzy zostawicie, to tyle razy będę bossy w międzyświecie pokonywał. E, no i mam już te bossy, e, ale to po prostu w jakimś najbliższym, jednym z najbliższych odcinków to, to zrobimy. No bo teraz jest ten event, to nie chcę tego tak mieszać. Mm, więc po prostu z tym sobie trochę poczekamy. E, bo teraz pewnie nagrywam Festiwal Duchów, ten evencik, potem jakiś mini event nagramy, no i pewnie dopiero <clears throat> gdzieś potem, jak już nie będzie co robić e, eventowego. No i tutaj jeszcze pooddawałem te, te misje, zawsze to jakieś tam mroczne monety powpadają. Mm, z tego eventu jest ich trochę. E, to też git jest. E, tutaj, o, tutaj ma, macie jak tam e, zostawiłem sobie te niektóre rzeczy i teraz je sobie przetapiam. E, tutaj jakieś na przykład właśnie te emotki, te towarzysze i tak dalej. Mm, I pewnie jeszcze, teraz już się mi klipy kończą, ale pewnie jeszcze sobie wbijemy na gierkę, coś tam pogadamy, no bo niestety, mm, niestety, niestety no ten event jest dość liniowy, więc też nie ma tu nie wiadomo jak dużo kontentu, którego mógłbym wam pokazać. Mm. No i tutaj jakieś drakeny, jakieś, jakieś legendarne itemki jeszcze były. E, tam ta peleryna jest jeszcze fajna, bo daje nam więcej postępu. No, ale to o niej powiem więcej, bo już się klipy kończą. E, no i teraz zapraszam was do gierki. No i dobra, jesteśmy na gierce. Jeszcze na szybkości coś tam wam tutaj pokazuję. No to zacznijmy od tego, że ile mam tego postępu. Mm, pierwszy, drugi, trzeci pasek. E, tutaj zacząłem. No i mam trzysta osiemnaście. Zapomniałem wspomnieć w sumie o tej ozdobie z klejnotami, bo to też jest w sumie fajna sprawa. Można sobie przetopić je. No i e, zawsze tego pyłu trochę tam skoczy. No i tutaj ten czwarty pasek jest już naprawdę fajny. Mini evencik za osiem dni, to tak jak mówiłem, będziemy robić. Pewnie księżyca za pięć. W sumie może ją też sobie zrobimy, jak ten w wolnym czasie. Ponagrywam może jakieś klipy, to, bo to drakeny zawsze powpadają. O, o może zrobimy. Eee, ale fajnie jakby Grima była na tym mini evencie, to bym sobie coś pokupywał za drakeny. To by było git. Eee, jeszcze zapomniałem wspomnieć właśnie o tej pelerynce. To jest fajna rzecz, bo daje wam więcej postępu. Eee, tylko jak ją już odbierzecie, to macie trzy godziny, żeby ją użyć. Więc to o tym pamiętajcie, żebyście jej nie zmarnowali. E, no i tutaj jeszcze można kupić e, za właśnie odłamki wejście na event, więc to też fajna sprawa, o której mówiłem. Ehm, dobra. No i co, no będziemy kończyć. E, będziemy tutaj kończyć, nie mam nic więcej raczej do pokazania. E, jeśli odcinek wam się spodobał, zostawcie łapkę. E, zapraszam na jakieś inne produkcje na kanale. E, I dzięki, że oglądaliście, trzymajcie się, no i do następnego. Cześć!